Yo, siemanko, z tej strony Blogis i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Nareszcie po tym miesiącu witam was bardzo serdecznie. No i dzisiaj ogólnie będziemy sprawdzać moją wiedzę, jeżeli chodzi o Minecrafta. Dobra, no to przygotowałem takich 5 quizów, no i wszystkie będą oczywiście w opisie. No to dobra, można zacząć. Co za youtuber? Chwileczkę, Vertes. Chwila. Ta śmietanka na pewno to nie jest. Polski pingwin też nie. Oczywiście, Vertes. O, o, jest. Co za youtuberka? Chwileczkę. Tutaj to mogę mieć mały problem, ale to chyba mi się wydaje, że to jest Magdalena Maria Monika. No i dobrze mi się wydawało. Co to za youtuber? Oczywiście Blow! Minecraft Blow. Skin człowieka. Rezi? Chyba tak, chyba Rezi. Ale nie jestem do końca pewien. Tak, dobrze myślałem Rezi. Kto to może być? No oczywiście, że SKKF. To po środku, to za youtuberka? Chyba nie zapominajka, coś mi się tak wydaje. Też, dobrze. Co to za youtuber? Kwadratowa masakra to by było zbyt proste. Bardziej bym stawiał na tych tutaj. Chyba Karolek. Ach, źle. Lubisz Minecrafta? Tak. Podobał ci się quiz? No tak, w miarę mi się podobał. O, jestem mistrz! Dziękuję. Okej, to teraz kolejny. Jak dobrze znasz Minecrafta? Kto stworzył Minecrafta? No Notch, oczywiście, że Notch. Jak nazywa się bardzo rzadki mob, z którym związany jest wiele legend i bardzo rzadko spotkany? King nie, Mister nie, Wither nie. Wither czy Herobrine? Chwila. No chyba Herobrine. Tak, dobrze. Ile jest mobów oswajalnych? Chwila, policzmy. Ocelot jest, świnia jest, jest, jest. No to chyba gdzieś trzy. Co? Pięć? Aj. Jak nazywa się ten mob? Ja bym stawiał na... Żartowałem! Aha. Kto dał się nabrać, daje lajka. Z czego zrobione jest narzędzie, które trwałe jest najkrócej? Diament nie, żelazo nie. Złoto. Tak, złoto. Czy Minecraft jest popularny?
Tak. Dwa główne bossy w Minecraft, nie licząc modów, to dwie świnie, nie. Chwila. Dwa główne bossy, więc golem odpada, bo jest jeden, dwie świnie. Nie, no to chyba Wither i Ender Dragon. O, też mistrz. Dobra. Pytanie trzecie. Znaczy, quiz trzeci. Jaki potwór z Minecrafta jest dla ciebie najfajniejszy? Jakim zwierzęciem w Minecraft jesteś? Najfajniejszy to jak dla mnie to jest ogórek. W którym z tych domków chciałbyś zamieszkać? Ten, taki ładny. Który skin dziewczyny najbardziej ci się podoba? Ten. Chociaż nie, ten. Ten jest chyba fajniejszy. Który skin chłopaka najbardziej ci się podoba? Oj, tu jest mały problem. No dobra, zaznaczę to taki skin, jaki kiedyś miałem na awatarze. Trudno. Które narzędzie lubisz najbardziej? Motyka? Nie, miecz przecież. Najbardziej lubię miecz. O! Owca, fajnie. No to teraz ten, czy poradzisz sobie w świecie Minecraft? Jaki masz sposób na Endermany? Dobra, chwileczkę. Zakładam dynię na głowę. O, taki mam na nie ten. Co zabierasz do jaskini? Kilof, pochodnie i skrzynkę. Chyba tak. No, kilof, pochodnie i skrzynkę. Czym zajmuje się ten wieśniak? Jest rybakiem. Chwileczkę. Nie pamiętam dokładnie. Twój pasek głodu spada. Co robisz? To. Zapada noc, a wokoło jest pełno creeperów. Ty nadal szukasz miejsca na dom. Co robisz? Biegnę do najbliższej, tam gdzie. To. Jesteś w jaskini. Widzisz diamenty, ale twój kilof zaraz się wyczerpie. Co robisz? Chyba. Nie, chwila, nie to. To tworzę kowadło i naprawiam kilof. Twoja farma przynosi obfite plony, ale widzisz, jak jakiś gracz podkrada ci je. Co robisz? To na pewno nie. O. Wierzysz w istnienie Herobrine'a? Troszkę. Wybierz dom. Dobra. Staj się na szczęście. Dobra.
Twój dom to jeden z ładniejszych i większych. Duża farma ułatwi ci pracę. Aha, dobra. Dobra, no to teraz ostatnie piąte pytanie. Co wolisz? Prawdziwy świat, świat Minecrafta. Porówno. Aż dziwne. Chociaż widać, że z głosami to trochę więcej ma świat Minecrafta. Co wolisz? Zwykłe zombie. O, tak jak mówiłem. Co wolisz? Oswoić wilka. Też dobrze. Co robisz? Co wolisz? Raczej wątpiłem, żeby ktoś to zaznaczył, ale 4000, ponad 4000 to trochę też dużo. Co wolisz? Palić się w piecu? To wolę. No, wiedziałam, że nikt by nie chciał węglem drewnym. Co wolisz? Grać w trybie kreatywnym. Co wolisz? Grać z przyjaciółmi? No. Tutaj to chyba bym na... Ech, no dobra. Co wolisz? Jeździć na koniu, jeździć na ośle. Konik jest fajny, fajniejszy. Zwykły piasek. I jeszcze... No dobra, no to to gdzieś będzie tyle. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Więc my się widzimy już niedługo, prawdopodobnie jutro. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jutro będzie gra World of Tanks, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie.